Trener Krzysztof Zalewski, jesteśmy po meczu Centralnej Ligi Juniorów Jagiellonia Białystok M K S Polonia Warszawa trzy do jednego. Na początek poproszę o krótki komentarz po dzisiejszym spotkaniu.
Myślę, że nasze zwycięstwo dzisiaj zasłużone. W pierwszej połowie bardzo dobre widowisko. W drugiej może troszeczkę niepotrzebnie się szarpaliśmy, nie, nie kontynuowaliśmy gry z pierwszej połowy krótkimi podaniami. Niepotrzebnie taka, no chyba za mała aktywność z naszej strony przy, przy rozgrywaniu piłek od tyłu. Natomiast generalnie uważam, że to zwycięstwo jest zasłużone. Stworzyliśmy więcej sytuacji od Polonii i cieszy to zwycięstwo.
Drugi występ, świetny występ w ostatnim czasie Kuby Lutostańskiego. Drugi raz zanotował hat-tricka w dzisiejszym spotkaniu. Dwa razy próbował z rzutów karnych, raz po dobitce udało mu się strzelić gola. Zawodnik widać, że jest w bardzo dobrej formie w ostatnich meczach.
Zgadza się. Przede wszystkim bardzo dobrze pracuje na boisku, utrzymuje się przy piłce, dobrze pokazuje się na podania prostopadłe. To też przynosi sytuacje, przynosi bramki. Cieszymy się z, z dobrej formy Kuby. No, natomiast dzisiaj cały zespół na pewno zasłużył na pochwały przez cały mecz. Duża konsekwencja, determinacja i to nam dało trzy punkty.
W tej kolejce nie gra, nie grają rezerwy, jagiellońskie rezerwy w grupie pierwszej, trzeciej ligi. Na ile fakt, że mógł pan skorzystać w dzisiejszym meczu ze wszystkich chłopaków, nie trzeba się było martwić o to, że mówiąc w cudzysłowie, trener Kobeszko kogoś zabierze na mecz drugiego zespołu, dawał panu komfort pracy.
No nie ze wszystkich, bo nie mogłem z Huberta Karpińskiego skorzystać, także nie ze wszystkich tak do końca, ale cieszę się, że, że, że ci zawodnicy mogli zagrać i, i przez to na pewno jakość naszej gry była dzisiaj dużo większa. dziesięć punktów w czterech meczach to na pewno bardzo dobry, bardzo dobry dorobek. Do tego dochodzi naprawdę momentami bardzo dobra gra. Także będziemy te nasze błędy poprawiać, żeby, żeby ta płynność gry była lepsza, żeby, żeby tą jakość grania zachować przez cały mecz przede wszystkim, bo to jest dla nas najważniejsze, i żeby ten mecz kontrolować. I cieszymy się z tego dobrego początku.